Cześć. Jak widzisz, jestem lekko, a nawet może nawet bardzo nieprzytomny. Jagoda od drugiej w nocy mocno się wierciła, o trzeciej się obudziła i no w związku z tym jakieś półtorej godziny nie spałem. Takie przerwy mi zawsze źle robią na, na wyspanie. I sobie myślę, że może powinienem zacząć schodzić wtedy po prostu na dół tutaj, gdzie teraz jestem, i tutaj sobie popracować w nocy, a dosypiać nad ranem. Może to będzie bardziej efektywne. No, w Warszawie nie mamy takich możliwości, tutaj jest taka możliwość, a teraz idę zrobić sobie kawę. Napiłem się kawy i od razu było lepiej, ale już nad książką nie pracuję, bo przyjechała jedna część rodziny, teraz właśnie przyjechała druga część rodziny, no i już rozmawiamy, naprawiamy, dewagujemy. Życie na wsi to życie z ludźmi. No i nie popracowałem. Okazało się, że musiałem naprawić zepsuty parasol ogrodowy, to mi zajęło chyba ze dwie godziny. No, dodatkowo myłem samochód, a jeszcze tam trochę popracowałem przy jednym prysznicu. I tak od rzeczy do rzeczy. Dzień uciekł, jest już osiemnasta. A ja chyba zacznę pakować śmieci, bo będziemy jechali do Warszawy. Pewnie na jedną noc. Żeby tam załatwić na szybko jakieś sprawy. No i tutaj wrócić. Jest dziewiętnasta czterdzieści, Jagoda zdążyła niestety usnąć. Mieliśmy nadzieję, że nie uśnie aż tak powiedzmy do dwudziestej. A wtedy jakby padło, to pewnie przespała całą noc, a tak zapowiada się, że w nocy niestety znowu będzie nas budziła. A my jesteśmy już spakowani w zasadzie chyba w całości, nawet śmieci już są w samochodzie, także za chwilkę wychodzimy. Do jutra, cześć!